Witajcie, zapraszam na krótką inspekcję Forda Rangera po przebiegu 80 tysięcy w warunkach terenowych. Samochód jest użytkowany przez wielu kierowców, ponieważ jest często wynajmowany do jazd terenowych i wypraw. Zobaczymy, jak Ford Ranger zniósł te wyzwania. Jesteśmy na urządzeniu zwanym szarpakiem, które pokaże nam, czy gdzieś pojawiły się luzy na tulejkach, na wahaczach, na wszelkich miejscach, gdzie mamy łączenie zawieszenia. Jak widać, wszystko pracuje ciasno, nie ma żadnych luzów, nie wyczuwam też żadnych luzów, które by mogły się gdziekolwiek pojawiać. No tu? Przednia oś, przednia część pojazdu wydaje się być naprawdę ok. Przejedziemy teraz do przodu i sprawdzimy tył. Ok, jesteśmy z tyłu pojazdu. Poszarpiemy trochę nim teraz. Prawdopodobnie tutaj na tych tulejach będziemy mieć luz, na tulejach z przednich i tylnych również. Tuleje amortyzatorów wydają się być w porządku. Możemy jeszcze? No tu z pewnością się pojawił luz na tulejach tylnych wahaczy, ale myślę, że to i tak nieduża usterka, jeśli chodzi o sposób użytkowania tego samochodu i jego wytrzymałość. Jeszcze sprawdzimy sobie, jak wyglądają opony po przebiegu 80 tysiącach, opony terenowe. Już na pierwszy rzut oka widać, że nowa opona ma większą średnicę od opony używanej. Sprawdzimy sobie teraz, ile bieżnika zjedliśmy przez te 80 tysięcy jazdy w terenie.
Mamy 19,6 mm bieżnika w środkowej części, mierząc to suwmiarką ręcznie. Wiadomo, że może być drobny błąd pomiaru. Mamy 8,7 mm w środkowej części bieżnika przy oponie używanej, czyli ponad połowa, ponad 10 mm bieżnika mniej. Wydaje mi się, że troszkę obaliliśmy mit o tym, że nowe samochody nie dają sobie rady w terenie, czy są słabe do terenu, czy bardzo szybko się zużywają. Podobnie chyba padł mit o tym, że opony terenowe szybko się zużywają. 80 tysięcy, prawie 3 lata jeżdżenia i jeszcze tą oponą do końca sezonu pojeździmy. Dziękuję bardzo.